Okej.
A chciałem was o coś zapytać, a skąd wiecie, że był stan wojenny, bo ja pamiętam.
Z naszych wspaniałych lekcji HiS-u.
Leczkowski. I uczęszczam do piątego liceum jako nauczyciel religii. To trwa już tam 20 parę lat. A stan wojenny był 81 rok, to nie mogłem mieć lat. Urodziłem się w roku 55. To trzeba obliczyć, to jest, no to tyle właśnie, tak pamiętam. A tak, byłem młodym człowiekiem, mieszkałem się wtedy z rodzicami, o to może, i nie miałem rodziny.
20 z kawałkiem, dobrze.
I byłem mechanikiem samochodowym. Jeszcze przed studiami to było, bo ja już wyszło mieszkanie.
Dobrze.
I studiowałem już tam po jakimś czasie, nie po maturze od razu. A to będzie ciekawa historia, bo w nocy, w tym wprowadzono stan wojenny, ja byłem na weselu u kolegi. No i się świetnie bawiliśmy i wracałem z kolegą potem taksówką do Jednostanu jechaliśmy nad ranem i taksówkarz mówi, że będzie strajk, że coś się a my tam żeśmy weseli, tam jakiś strajk, co tam przecież nic się nie znosiło, bo byli wszyscy zaskoczeni, że wyglądało na to, że władza się nie zdecyduje na taki radykalny krok. No się o tym nie mówiło, że będzie strajk, opanujemy. No i wszedłem do domu, poszedłem spać. No i tata mnie budzi, że jest stan wojenny, nie? To ja po tym weselu, kurczę, do telewizora, a tam, kurczę, ci dziennikarze w mundurach, nie? Tam pułkownicy się okazuje. Z tyłu taka była płyta pancerna, taka tam, jakby tło, na którym występowali. No i mówią takie dziwne rzeczy, że ukonstytuował się. Komitet Obrony Wojskowy, WRON tak zwany, nie? Rada Obrony Narodowej, się mówiło potem Wrona, się ukonstytuowała, no i ratuje właśnie Polskę przed w ogóle straszliwym właśnie kryzysem demokracji i tego typu. No to był szok absolutny, nie? Nie wierzyłem jakiś czas po prostu. Że to jak patrzę, no to tak, no, jakiś kabaret, no ale przecież nie. Zwłaszcza, że po tym weselu, nie? To dla mnie to było w ogóle tak w innym świecie, bo gdyby było wesele o dzień później, to by nie mogło być, bo była godzina policyjna. I nie można było po prostu wyjść na to wesele i w ogóle, no, to był koniec. Także mój kolega dobrze dobrał termin. No tak, osobiście niewiele, ale było coś takiego, że bo ja byłem mechanikiem wtedy w Urzędzie Miasta, Urzędzie Miasta Warszawy, bo miasto miało własne samochody, no i miało warsztat naprawiony po prostu, nie? I nagle się okazało, że musimy pełnić dyżury takie w nocy, niepotrzebnie, bo nikt nie przyjeżdżał. Nie, te dyżury były. No i w związku z tym trzeba było siedzieć, no i stan wojenny, nie można było sobie wyjść. Tam na pasterkę był zniesiony. To był 13 grudnia prowadzony, zaraz był święto, no to był zniesiony już na Sylwestra, tak, no to trzeba było, chodzili z psami.
Po prostu patrole takie. Ja robiłem coś, co się by nikt nie zrobił, no jak już mam godzinę, że kolportowałem takie gazetki Solidarności, idąc po linie policyjnej, żeby się nie bać, bo jest coś takiego, że to taka była propaganda, nie, że można było temu ulec tej presji. Mój jeden znajomy powiedział, że ja wszystkie gazetki wrzuciłem kino Solidarności, on z kalendarzami. Tak się przestraszył stanu. A ja nosiłem za pazuchą. Jak mnie sprawdzili, to nie wiem. Ale miałem szczęście, że trafiłem na patrole wojskowe, to były tam służby, to tam chodzili, bo chodzili, ale jakbym trafił na milicję wtedy, nie policję, no to jakby to znaleźli, to ja teraz sobie zdaję sprawę, że ryzykowałem tym, co mnie dawali, to tak jak młody to głupi jest, to jest takiego, nie? Ale kurczę nosiłem, żeby się nie bać, no, żeby przełapać. Przeszedłem po stanie wojennym, kurczę, od bloku z gazetkami. Tak, po prostu albo z pracy, niestety, tam nawet brałem tego sporo, to miałem potem komu dać tych wszystkich, nie? Ale rozdawałem. No byli tacy, że w ogóle wszystko wyrzucił. On się, no naprawdę, to ja byłem zaskoczony. No przecież w domu miał, no kto będzie go widywał w domu, że ma jakieś gazetki Solidarności, wszystko wyrzucone. Tak, i ludzie naprawdę, to był, to trudno zrozumieć, jak teraz żyjemy, jak to się mogło stać, ale to było no, tak, że szok, nie?
Czy tak jak pan czuł taką atmosferę lęku? Bo to...
Tak, ja już, znaczy nie wszędzie, ale było. A też takiego też optymizmu, że tam mówiła nieznajoma, pamiętam, no to się zrobi strajk, to wszystko minie, było widać, że nie minie. Jak czołgi wyjechały na nas, to były takie demonstracje, że takie jeździły transportery opancerzone, takie patrole, nie? Żeby pokazać, że stan wojenny. Stały czołgi, armaty w różnych miejscach, nie? I żołnierze przy takich, to się nazywa, koksownikach takich, nie? Że się grzeli. To wyglądało tak, że to strajku nic nie pomoże. A jak będzie, to będzie krwawo, to nie, że to było jedno, gdzieś decyzja podjęta rzeczywiście zasadnicza. No i to mnie ten też optymizm też mnie ten kurczę jakoś denerwował, to było widać, że ludzie no nie widzą tego, jak jest, nie? Tu się boją albo tak, aha, to, ale to tak nie było. I tyle, to się nie, a tak no to
A miał pan jakąś taką przygodę, że nie wiem, właśnie trafiła panu jakaś rewizja albo jakieś zatrzymanie?
nie, nic takiego nie.
Nie. Tak.
Nie, no to był straszny zawód, że to, o czym każdy opowiadał na jakiś tam ja, nie? Że coś się zmieni na lepsze, że to raz na zawsze jest utrącone. Raz na zawsze to jest stłumione po prostu. I kurczę, będzie gorszy komunizm niż był, ponieważ no, są czołgi i tak dalej, nie? A jeszcze był taki komunizm, że zawsze się uczy człowiek o wojnie z książek, nie? Jak tam było tego. A mnie mało nie przejechał taki transporter opancerzony. Wyskoczyłem nie w ostatniej chwili, w przedostatniej chwili. Bo ja miałem tu jechał, ja jakby przechodziłem przez jezdnię, nie? A on nie hamował, ja do przedostatniej chwili.
I sobie myślę, że naprawdę jest wojna i może być naprawdę no, sytuacja, że człowiek poza wyobrażeniem ludzkim. No tak się w książce czyta, że to kiedyś było, nie będzie już, nie? To coś takiego się stało. Nic takiego się nie stało i teraz nic takiego się nie stało. Że może być jakaś naprawdę poważna sytuacja. Nic takiego się kurczę nie stało i nie stanie nigdy. To mnie to bardzo tak, ja powiem, no filozoficznie, że się wyrażę, uderzyło, nie? Ja do dziś pamiętam, to było koło ronda tutaj, gdzie teraz Arkadia było wtedy, nie? W tym miejscu. Przechodziłem i kurczę, on jechał, mówię, nie hamował. Widział mnie przecież. Niech sobie poradzę, a jakby uderzył, to... No nie wiem, co było, bo uciekłem oczywiście, nie? Ale oni nic pojechali, nic nie reagowali, że tego. Miałem kilka takich, kurczę, nie? Akcji, nie? Miałem 20 parę lat. To było co? Inaczej człowiek, no to dzisiaj to... Ale to no można było zrobić tak, bez sensu, nie? Wtedy jakiś wydatek, kartki na żywność, nie można pójść do sklepu, że się chciał mieć kartkę, można powiedzieć, właściwie pieniądze były mniej ważne niż kartka, nie? No po prostu. I taka krążył dowcip wtedy, że jakby komunizm wprowadzić na Saharze, to 20-30 lat by piachu zabrakło. No i to tak mniej więcej, to bardzo tak było, nie? No i potem była, mało tego, była kartka na kartki, ja to gdzieś mam. Że wydawano te kartki w zakładach pracy, te mechaniki, nie? I tam było taką kartkę było i tam wycinali, że te kartki dostałem, nie? To takie było takie ten. No i my żeśmy kiedyś a propos kartek, poszliśmy na rysy, tam 10 osób, jakoś wakacje tam tak. No można było się poruszać, nie było znowu tak, że ten, nie? No i weszliśmy i na rysach był taki zawsze pomnik, taki popiersie Lenina, takie, nie, takie, nie popiersie, tylko takie, tam go Polacy rzucali, to Czechosłowacy, bo te Czechosłowacy byli, nie? Tak jak ludzie radzieccy, zawsze był naród dziwny, bo to budowali, nie? I my żeśmy zrobili tak, ja dziś ma tam zdjęcie mam, że ten Lenin i te kartki na żywność żeśmy poprzyklejali. To przedstawiciele bratnich narodów, jak Rosjanie, <laughs> tak mówili, co to jest, gdzie patrzymy na nasze kartki, i takieśmy zdjęcie zrobili. A pamiętam jedną młodą, nie wiem, była strasznie oburzona, że ja ją traktuję jako Lenina. Bo tak myśmy mieli taką inną świadomość społeczną, mimo wszystko, kurczę. No tam było po prostu dnia. Lenin, to takie to. Tak naokoło tymi kartkami na żywność, a propos tej Sahary, no to było, nie? No ale można jeść tam tej kiełbasy było, no. Człowiek był młody, to zjadł jednym razem, to ten cały przydział. No. To ludzie kupowali na bazarze, oczywiście tych kartek było więcej niż tam władza drukowała, dlatego te kartki na kartki były. To było w ogóle komedia była. Ta pani wycinała, nie, takimi nożyczkami tam w tym sklepie, nie. No i no, to się stało potem pod sklepem. O 10 otwierali, o 6 się stało, to było już w kolejce, nie? To dziwne, zobaczymy, czy będą parobki, czy nie. Zobaczymy, co przywiozą. A jak są, to czy dojdą do nas, nie? No ale każdy miał te kartki, no to jakoś miał nadzieję.
Dobrze.
Długo były te kartki. No, jak się dziecko urodziło, to były kartki tam na smoczek, na pieluchy, tak.
<laughs> A jest szok jeden, wchodzę do sklepu w stanie wojennym, a tam, kurczę, spożywczym tylko wódka i ocet. Mama była na rencie, więc no, była w domu już wtedy. Była chora na ciśnienie poważnie, a tata pracował wtedy w zakładach pancernych robotów, to się mówiło, Ford Wola. Ale nie pamiętam, żeby coś mówił. To był zakład, który produkował tam no, elementy do czołgów, nie silniki, to taka strona takie odrębnie, ale nie pamiętam, żeby coś mówił. W każdym razie, no nie przemówił do nas, słowo honoru trzeba.
No, dobra.
Także tyle. Mówiło się tak, wrona orła nie pokona, takie było, nie? To wron to do wrony się jest orzeł takie też, nie? Że orzeł, a tu wrona. Nie?